Chociaż deszczowo, chociaż, no ale ciepławo mimo wszystko, wszystko się uruchomiło, udało się.
Tak.
Ilu jest dzisiaj uczestników FUN Z Easy Run? Bo przekroczyliście setkę i to chyba już było takim ważnym momentem.
Tak, tak. Generalnie 5 września skończyliśmy zawody internetowe. 5 września mieliśmy zgłoszonych 127 osób, a 107 już było opłaconych, także wiedzieliśmy, że ta setka, jak to się mówi, pękła, jak w poprzednich edycjach, co mówi, że jest to impreza naprawdę, na którą chce się przyjeżdżać.
Te zasady, panie Pawle, niech pan powie, bo to jest tak, my teraz widzimy, ludzie przebiegają, jakby zrobili pierwszą pętlę, ale to nie na tym polega, prawda? Chodzi o to, żeby wykorzystać cały ten czas 24-godzinny.
Tak, dokładnie. Tak, tak. No właśnie, wiele ludzi zastanawia się, jak mówię cały czas o tym biegu, że to jest impreza 24-godzinna, większość ludzi się mnie pyta, to ja mam przez 24 godziny biegać? I mówi nie, ta impreza trwa przez 24 godziny. Tu chodzi o to, żeby przyjść na tą imprezę, wziąć numerek startowy, wyruszyć na trasę i na przykład po 5-6 kółkach można sobie zejść, odpocząć, podejść do punktu, który mamy poczęstunkowego, najeść się, odpocząć, podejść do biura zawodów i ważna sprawa, zostawiamy w biurze zawodów chip i bierzemy numerek, który dostajemy po zgłoszeniu, idziemy sobie odpocząć. Możemy odpoczywać godzinę, dwie, trzy, zależy jak kto chce. Potem przychodzimy do biura zawodów, na podstawie numerka odbieramy chip i wyruszamy na trasę. I o to chodzi, że to jest 24 godziny, kiedy to możemy robić. Taka impreza naprawdę nie zdarza się często, a uważam, że Racibórz zasługuje na takie imprezy, bo jak wiadomo, troszeczkę jesteśmy, ubolewamy na tym, że tych imprez tak dużo nie ma, ale generalnie ta edycja FUN Z Easy Run cały czas będzie do przodu szła i podejrzewam, że co roku jeszcze będzie lepsza.
Bo docelowo chcielibyście, żeby pękła ta dwusetka, bo to jest wasz taki limit. Rozumiem, że to przez te 5 lat jeszcze się nie udało, ale wszystko przed wami.
Tak, wszystko przed nami. Myślę, że coraz, coraz bardziej będziemy naciskać, w cudzysłowie oczywiście mówię, władzę i tutaj lokalnych przedsiębiorców o pomoc w tym przedsięwzięciu, bo naprawdę warto, bo rozmawiam z ludźmi, w poprzednich edycjach rozmawiałem z zawodnikami, była pani z Poznania, która przyjechała tutaj na swoje urodziny. Niech pan sobie wyobrazi, wyobraźcie sobie państwo, że ta pani pierwszy raz karierę biegową, w cudzysłowie, amatorską zaczynała tutaj w Raciborzu. Nagrodziliśmy ją numerem numer 1 i ta pani prawie zrobiła 30 kilometrów. Ona jak wbiegała na metę, kończyła, to płakała. To jest naprawdę, uwierzcie mi, że takie rzeczy się zdarzają. Ja mój pierwszy maraton, jak przebiegłem, płakałem jak dziecko.
No to są wspaniałe jakieś wspomnienia takie rzeczywiście, bo to bieganie ogólnie daje taką wielką satysfakcję. Zawsze się mówi o tych endorfinach. Czy panu jako zapalonemu biegaczowi, takiemu miłośnikowi, no nie brakuje, trochę pan powiedział, w tle jednak półmaraton, mieliśmy te 4 biegi, no mieliśmy taką całą jakby taką strategię biegania.
Tak.
To się wszystko gdzieś tam zmieniło, ale podobno są plany.
Tak, troszeczkę się zgubiło.
Powiat raciborski gdzieś tam wskazuje, że może coś by dało się odrodzić.
No, chciałbym bardzo, bo jeżdżąc po innych maratonach i po półmaratonach, ogólnie imprezach sportowych, biegowych, widać, jak to nakręca wszystkich ludzi. I naprawdę uwierzcie, że przedział wiekowy jest od 5 lat nawet do 90 lat. I chciałbym bardzo, żeby tu Racibórz właśnie tym tętnił, tymi biegami, bo półmaraton, pamiętam, biegłem w tym półmaratonie i on był naprawdę dobrze zorganizowany. Tu prawie było 1000 osób, jak dobrze pamiętam. Szkoda, że nie ma takich imprez, bo to przede wszystkim promuje zdrowie, a po drugie promuje nasze miasto, bo znam przypadki, że ludzie, którzy kończyli tutaj półmaraton w Raciborzu, jak się okazało, że tego półmaratonu nie będzie, zadawali pytanie, dlaczego, co się stało. Nie miałem na to odpowiedzi, ale uważam, że takie coś powinno być, takie imprezy powinny być. I nawet abstrahując od biegania, w ogóle od tej imprezy generalnie, większość rzeczy takich sportowych, rekreacyjnych dla ludzi przyjezdnych przede wszystkim musi być w Raciborzu i to jest najważniejsze, żeby to reaktywować.
Pięknie. Jeszcze, panie Pawle, bym spytał jutro o 15, bo wy to zakończycie. Wtedy będzie finisz, będzie finał. Jak to jest sklasyfikowane później? Bo tu pamiętam, że są podia, jest cała, ktoś dostaje medal, ktoś dostaje właśnie.
Tak. Tak. Generalnie są główne cztery kategorie biegowe, czyli bieg kobiet, bieg mężczyzn, Nordic Walking kobiet, Nordic Walking mężczyzn i oczywiście dla naszych najmłodszych podopiecznych też mamy taką grupę zrobioną i oni rywalizują też na dystansie biegania i powiem panu szczerze i państwu, że ta rywalizacja między tymi dzieciakami jest o wiele bardziej zdrowsza niż tymi starszymi ludźmi, bo te dzieciaki to traktują naprawdę jak wyzwanie. Ja wiem, że ci zawodnicy, którzy biegają i chodzą, też mają jakieś swoje priorytety, chcą coś sobie udowodnić, wyśrubować swoje wyniki, ale te dzieci jak biegną, naprawdę to aż serce cieszy.
Bardzo dziękuję, panie Pawle.
Dziękuję bardzo.
Super, dobra.